Państwa obecność tutaj, w tym miejscu i w tym szczególnym dla nas dniu, świadczy, że dostrzegacie problemy, które niszczą naród polski, ojczyznę, które nie pozwalają się rozwijać takim regionom jak Lubelszczyzna. Świadczą również o tym, świadczą o odwadze, o dojrzałości, o chęci do walki o nową jakość w polityce. O taką wartość, która zagwarantuje nam poszanowanie praw i wartości, która przywróci Polsce należne jej miejsce w Europie i świecie, która da lepszą przyszłość naszym dzieciom. Nadszedł wreszcie czas, żebyśmy skutecznie przeciwstawili się rządom zakłamania, rządom niszczenia. Nadszedł czas, żebyśmy wreszcie pokazali, że w dobrze zarządzanym kraju młody człowiek może znaleźć pracę, że nie zamyka się szkół, że nie zorganizuje się wielkich akcji przeciwko własnemu społeczeństwu, przeciwko emerytom, rencistom, rolnikom, internautom, przeciwko ludziom chorym, nie blokuje się dostępu do służby zdrowia, nie zamyka się zakładów pracy, a takich przypadków tutaj moglibyśmy wymieniać na Lubelszczyźnie bardzo dużo. Nie sprzedaje się przedsiębiorstw o znaczeniu strategicznym, nie tylko takich, za którymi stoi bezpieczeństwo naszego państwa, ale również ze względu na to, że tam pracują konkretne osoby, pracownicy z własnymi marzeniami, rodzinami, z prawem do godnej pracy, płacy i również starości. Szanowni Państwo, ta konwencja jest kolejnym etapem budowania struktur Solidarnej Polski w całej Polsce i tutaj u nas w Lublinie. Zrobiliśmy bardzo wiele, ale przed nami jeszcze ogromna praca. Jednym z głównych celów Solidarnej Polski jest łączenie wszystkich środowisk polskiej prawicy. Patrząc na salę, mogę stwierdzić, że ta sala już te środowiska łączy. Wierzę, jestem głęboko przekonany, że nieodległa przyszłość połączy nasze środowiska naprawdę.
Szanowni Państwo, o tych wszystkich problemach będziemy chcieli na tej konwencji dzisiaj rozmawiać. Tej dyskusji do tej pory niestety brakowało. Mam wielką przyjemność i zaszczyt zaprosić do tej dyskusji naszego honorowego gościa naszej konferencji, lidera Solidarnej Polski, pana ministra Zbigniewa Ziobro. Proszę o gorące przyjęcie.
Bardzo dobrze mówię, tylko że to jest za późno.
Witam bardzo serdecznie moich przyjaciół, kolegów, parlamentarzystów lubelskich. Spieramy się tutaj w tej całej pracy budowania struktur Solidarnej Polski mojego przyjaciela posła Jurka Rębka. Witam serdecznie.
No, miałem S M S od niego, dostałem zaproszenie właśnie.
Bardzo serdecznie witam mojego przyjaciela posła Piotrka Szeligę, liberała. Witamy serdecznie. Szanowni Państwo, na sali jest wielu znakomitych gości. Ja na pewno nie wszystkich wymienię z nazwiska, za co z góry serdecznie przepraszam, ale jest na pewno wśród nas nasz poseł do Parlamentu Europejskiego, pan profesor Mirosław Piotrowski. Witam serdecznie. Witam pana Zdzisława Denysiuka, członka Krajowej Rady Solidarności, również szefa Regionu Solidarności Chełmskiej. Witam serdecznie.
Drugie płoco.
Witam wszystkich szefów oddziałów Solidarności zaproszonych i obecnych na tej konferencji z różnych miast Lubelszczyzny. Witamy serdecznie.
Chodź tu miejsce. Chcesz tam? Nie chcesz?
Na sali obecny jest pan Jan Młodecki, wójt gminy Hrubieszów, a jednocześnie przewodniczący Związku Gmin Lubelszczyzny. Witamy serdecznie.
Chińskiego? Bo nie lubię iść to ja tak mam na to.
Witamy przedstawicielkę wolnych zawodów, przewodniczącą Krajowej Izby Doradców Podatkowych, Oddział Lublin, panią Bożenę Zyburę. Witamy serdecznie. Na sali obecnych jest wielu samorządowców.